Siemano kolano! Piękna pogoda, słoneczko świeci, gruzik stoi, Kropek czeka i robota czeka. Także lecimy dalej, korzystamy z pogody, nie jest jakoś mega ciepło, ale są warunki takie, że można grzebać, także nie ma co czekać, lecimy z tematem. Generalnie zamawiałem co jakiś czas itemki, wiecie, no tu jest dużo rzeczy do wymiany, do zrobienia. Tutaj, patrzcie, zamówiłem sobie nasadki końcówki ribę. One są do głowicy, do sprzęgła, żeby odkręcić. Mamy tu pełen komplet, no komplet rozrządu. Serwo większe, bo to już trzeba przygotować pod Brembo. Czterotłok to jednak trochę wymaga, żeby miało, wiecie, lżej się hamowało zwyczajnie. W domu czekają panewki nowe, korbowodowe do tłoków. Tłoki tak, w ostatnim odcinku robiliśmy tłoki i sobie czyściliśmy. W domu też już sobie ładnie poczyściłem. Są nałożone nowe pierścienie, ale to pokażę wam w następnym odcinku, czy tam w kolejnym, jak już będziemy wkładać tłoki do bloku. No i czekam na Kamila, który co? No kurde, standardowo się spóźnia. No ale nic, trzeba czekać. Niech młody przyjeżdża pomagać tutaj, bo ja wieczny żył nie będę, kurwa. Plan na dziś: wyciągnąć serwo i zmienić właśnie na to większe, co wcześniej wam pokazywałem. No będzie trochę roboty, trzeba w ogóle całego kropka wypchnąć na dwór, bo nie zamierzam tańczyć tutaj w środku, jak można sobie wypchnąć go na zewnątrz i otworzyć drzwi, no i będzie o wiele łatwiej, także będzie lepszy dostęp. Dobra, bierzemy silnik na spacer. Oj tu kurwa. Dawaj, wychodź. <laughs> Witaj, książę.
Witaj, książę. O kurwa!
Witaj! Czekałem na ciebie, a ciebie nie było.
Ty czekałeś na mnie, kurwa.
Ej no, czekałem na ciebie, a że musiałem i pojechałem na...
<laughs> Dowodów nie ma, sprawa niezaliczona. Chodź tu, będziesz pomagał, a nie.
Dobry.
Bierz się do roboty.
Rura przejdzie, ale odtwierdzi się też.
Czekaj. Dobra, już otworzymy drzwi. Wystarczy. Brawo my!
O.
Ech, a ja się zmęczyłem, nie wiem jak ty.
A już dałeś kamienia.
Daj kamienia! Dałem kamienia, możesz puścić. Chyba do tyłu nie zjedzie. Chyba nie.
Do tyłu, do góry nie poleci.
Albo jeszcze podłożę z tyłu, żeby nie było. <laughs> Widzowie, dostałem prezent od Kamila na urodziny, nie wiem co to.
Tylko druga część dopiero dojedzie, bo miałem do sklepu wejść.
Aha, dobra, no dobra.
A że ci się pieszyło.
To nic, to nic. I tak zajebiście.
Druga część poza kamerą.
Ojebany. <laughs> Patrzcie, kurde. O, kobranocka na winylku. Ojeju.
<laughs> Oko.
Kurde, dziękuję Kamil, dziękuję. A? Będzie katowane.
<laughs> Będzie słuchane.
Ogólnie taka mała ciekawostka, ja zbieram sobie winyle i mam parę w domu.
Najważniejsze.
W sumie paręnaście nawet już teraz. Także fajnie, fajnie, dziękuję Kamil bardzo, dziękuję.
A proszę bardzo.
Patrzcie. Młody zapierdala.
Ojciec, dobrze?
<laughs> Dobrze.
A latarką poświecisz? <laughs>
<laughs> Co masz?
Mamy.
Juhu. Dobra, nie nagrywaliśmy, bo bateria pada powoli, ale co mamy? Serwo jej wyciągnięte. No to chyba roboty tutaj trochę na skróty, no ale tam. Ładne jest. Dziureczka, o proszę państwa, dziura. Juhu!
Pokazywałeś nowe serwo, czy nie?
Co?
Nowe serwo pokazywałeś?
Tak, znaczy mam przybitkę.
Aha.
Kamil, co się stało?
Są dwa serwa.
Niby takie same powinno być.
Niby pasujące.
Patrzcie. Ale zobaczcie. Czekajcie. O, tu. I tu już nie dochodzi. Czyli to od tego czarnego większego, tutaj ten chujek jest dłuższy. No trzeba coś tu skustomizować, także pamiętajcie, nie wierzcie ludziom, że <laughs> to jest to samo jak. Kurwa, nie zawsze jest to samo. Yeah. Przerabiamy serwo.
Przeniesienie tego otworu tuti. Juhu. Także serwo przerobione, patrzcie, tu był jeszcze jeden, tu był ten bolec dłużej. Robiliśmy dziurkę z Łukaszem, czy dziureczkę, przywierciliśmy z Łukaszem tutaj na FI 10. Poniżej górę opierdoliliśmy. No i wygląda to tak. Siemanko, dzień drugi roboty z serwem, drugi roboczy, bo nie jesteśmy na drugi dzień tak jakby, tylko tydzień później. Tak jak widzicie, ostatnio było słoneczko, było pięknie, ładnie. A teraz śnieg, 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 śnieg. Ale takie uroki zimy. Przenosimy się do środka, ostatnio tutaj Kamil robił. Teraz, że jestem sam, to przyszła moja kolej. No i musimy tam sobie, wiecie, przykręcić to serwo. O, tam sobie przykręcić, będzie trzeba na końcu. Pod pedał też czujnik i gitara. Mamy sukces, serwo jest już na swoim miejscu. Nie było lekko, tutaj mamy ograniczenie niestety przez drzwi. Także ciasno, ale no jest zrobione. Nie wiem, czy może będzie widać. Czy nie, ale tutaj o, przykręcone ładnie. Pedał też na swoim miejscu. Tutaj o, jest już gotowe. Także nasza bulwa już na swoim miejscu. Teraz jak mam okazję, tutaj sobie poczyszczę te peszelki. Tak jak już mamy dostęp, to żeby było czyściej. Do tego serwa, widzowie, wpada nowa pompa Brembo. Jest generalnie taka sama, co miałem w Sportingu. Tutaj właśnie oryginalnie przy tamtym serwie. No ale jest nowiutka, także i tak na plus. Serwo już na swoim miejscu, także pozostało nam cały ten osprzęt podskładać, te pompy, nie pompy, staty, taty i będzie piknie. No i jak to przystało na customy, inne chujki mójki. Teraz to mocowanie od pompy <laughs> nie pasuje, znaczy w sensie nie mieści się tam, nie? Będzie trzeba trochę naciąć tutaj Boschem z tyłu miejsca zrobić, no bo inaczej nie włożymy tego, nie? No ale to zaraz sobie wykombinujemy.
Witam w moich skromnych progach. Dorobiłem się własnego mieszkania.
M1 Habosia, nie?
Tak.
Patrzcie ludzie, nowy nabytek Michała Erikaru.
Fotela Recaro.
Tej Erikaru.
Tak.
A my co, po co przyszliśmy?
No przyszliśmy po prąd!
Ciąć, kurde.
Przyszliśmy po prąd, tak.
Po prąd, tak jest.
Prąd jest, można sobie...
Tak jest. A patrzcie, co jest na dworze. A nie widzicie, bo jest teraz ISO zajebiście duże. Ale kurwa. Idź pan w chuj. No.
Content chujowy. Ale tu masz gituwa chociaż.
Chujowo.
Dobra, ej, jest wersja beta zrobiona. Można jak na garaż robić przymiarkę, ale zostawiam Boscha, bo pewnie nie będzie dobrze.
Pewnie tu wrócisz.
<laughs>
<laughs>
Nie pasowało, nie pasowało, Bosch wszedł w ruch, no i już pasuje elegancko. Tutaj z tyłu tak na styk, no ale jeszcze luz jest, także zajebiście. Mamy to gotowe. Bateria pada w aparacie, także zakończenie dogrywam telefonem. Dzięki wielkie za oglądanie. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji, no i dzwoneczku, dzwoneczku, bo wtedy macie wszystkie powiadomienia na bieżąco. No i zostawcie komentarz, Kropek by Koks oglądałem. Heja, do następnego.